Zastanawiałeś się kiedyś, czego tak naprawdę wymagasz od haka holowniczego? A może wciąż nie wiesz, jaki rodzaj wybrać?
Są trzy typy. Odkręcane, wypinane poziomo i wypinane pionowo. Dziś skupimy się na tych pierwszych, czyli hakach z kulą odkręcaną. To najpopularniejszy i najprostszy typ haka holowniczego.
Mamy dwie podstawowe wersje.
Kula flanszowa, czyli przykręcana czołowo na dwie śruby. Najczęściej spotykana w busach, samochodach dostawczych czy terenowych. Bardzo wytrzymała i wielofunkcyjna.
Jej duży plus to możliwość montażu dodatkowych akcesoriów, takich jak stopnie, podesty czy dystanse. Często daje też możliwość regulacji wysokości kuli, bo dzięki dodatkowym otworom w belce można zamontować kulę wyżej lub niżej.
Druga wersja to łabędzia szyja, czyli kula przykręcana od boku. To rozwiązanie dla samochodów osobowych, proste, solidne i ekonomiczne. Świetnie sprawdzi się do przyczepek albo bagażników rowerowych.
Minusem obu wersji jest brak zabezpieczenia antykradzieżowego. Każdy, kto ma klucz, może je odkręcić.
Przy częstym holowaniu kula może się zużyć, ale jej wymiana to wydatek maksymalnie 200 zł. Dla porównania kula wypinana pionowo potrafi kosztować nawet 1000 zł.
A co z wyglądem auta? Kuli odkręcanej nie zdemontujesz tak szybko, dlatego zazwyczaj zostaje na stałe. Ale wielu kierowców traktuje to jako dodatkową ochronę przed zarysowaniami na parkingu.
Hak z kulą odkręcaną to prostota, ekonomia i solidność. Flanszowa dla cięższych zadań, łabędzia szyja dla samochodów osobowych.
Więc które rozwiązanie wybierasz? A może zastanawiasz się nad kulą wypinaną? Jeśli tak, to koniecznie obejrzyj nasze kolejne wideo, w którym opowiemy o jej zaletach.